Dobra, siema, chyba wróciłem. Chyba wróciłem, nie wiem, proszę dać znać na czacie, czy wszystko jest okej. Ja pierdolę, nie wierzę, co tu się dzieje. W sensie, dzisiaj i wczoraj, no nagle tego streama urywa, nie? Ja mam podejrzenie, co to jest, ale no już nie ma nawet sensu, żebym to naprawiał. Nie wiem, chyba we are back, ale nie jestem pewien. Zerknę sobie na szybkości. Niby live'ik chyba jest. Dobra, <laughs> widzę, że live wrócił. Ale lipa. Ciekawe, którym... Nie jestem pewien, czy na pierwszej, czy na drugiej fazie mnie wydupcyło. Chyba na pierwszej. Dobra, czyli robi chyba ten. Jestem. Tak, dobra, widzę, że to zaczyna ożywać. Ja pierdzielenia, no czajcie, sytuacja jest dokładnie taka sama jak wczoraj. Ta, widzę, o tym z siwkiem, że będę grał, ale nie, no to... Karta, wiecie co, karta, ale no już się jakoś super tym nie przejmuję, bo dosłownie zaczęło się to chrzanić od wczoraj, tak mocno. No dzisiaj mamy powtórkę, nie wiem dlaczego, nie mam zielonego pojęcia, jakby robię to samo, co robiłem od początku Sekiro i nagle teraz, no chyba, że teraz na przykład podczas tej fazy coś tam się wydupca, nie wiem. W sensie tej walki, nie?
No ja wiem, 600, no ale no ja z Siversonem na pewno nie będę grał chociażby przez regularność, nie? No ja bym chciał, jak już wprowadzimy tą terkę, to ja bym chciał w miarę regularnie to zrobić, czyli na przykład wtorek, czwartek, nie? Wiesz co, teraz mam Radeona 6800 XT, jak się nie mylę, tak to się chyba nazywa. Ale generalnie no idą już do mnie części, dosłownie jutro je powinienem mieć, bo dostałem SMS-a, że jutro u ciebie, nie? No Siversona to ja chyba widziałem ostatnio 2-3 tygodnie temu. Dobra, no odpalam tutaj dalej to Sekiro. Także mam nadzieję, że od jutra w ogóle już nie będzie tego problemu, <laughs> tylko no mam nadzieję, że te części zdążą przyjść, zanim odpalę strumyk jutro. Dobra, odpalam dalej to. Kurde, ale... Wybiłem się, wiecie? Wybiłem się. Strasznie się wybiłem. Byłem już w takiej fazie, że no mega się skupiłem na tym bossie, a teraz się kompletnie wybiłem przez tą wydupkę streama. I powiem wam tak, tak zawczasu, nie? Jeżeli będzie jeszcze kolejna wydupka, to już dzisiaj chyba sobie odpuszczę do tej 18:30, dzisiaj zrobimy po prostu krócej. A jutro, no powinno, mówię, być nowe części, więc jutro już mam nadzieję, że będzie gitara. No taki boss, że kartę wykurwia, dobrze mówisz. Po prostu Miyazaki wiedział, że to będzie to podejście i stwierdził, że no co, no wydupcę mu kompa. Ale wiecie, najlepsze jest to, że ja tutaj mam na bieżąco gdzieś podgląd zużycia tego wszystkiego. Siema sędzia w ogóle. Co? Czemu Lasbosika? Nie. Ruby, Lasbosika mam nadzieję jutro. W sensie no dzisiaj może go zobaczymy. Jeżeli mi streama dalej nie będzie wydupcało. Wiesz co, 6Z, wrócimy jeszcze. Dobra, przypomnij mi proszę, tylko napisz nawet na PW na Discordzie i ja założę na to kanał na Discordzie, nie? To tam ogarniemy jakieś, jak to by miało wyglądać. Essa. No to już nie Essa.
Oj. Oj. Nie, dobra, ginę. Nie, wiesz co, Ruby, to ja chcę... Jak już go zobaczę, to ja będę chciał go robić, nie? Wiem, że jest humanoidalny, no tyle wiem. Że to już nie będzie coś takiego. I tak <laughs> nie kill first time. Dzięki, że we mnie wierzysz, mordo. Nie, no jutro. Jutro myślę, że już go zobaczę. Kurna. Ja pierdolę, nie, no nie można go robić no hita, a później robić taki gówno. Wybiłem się, no. Miyazaki. Oj, się spocę dzisiaj. A w ogóle tak by the way, gdzie jest ten final boss? Obstawiam, że tam, gdzie był najpierw ten z początku gry Genshiro, ja nie pamiętam tej nazwy. Potem stary i tak, tam był obstawił, nie? Tak, dobrze mówię? To będzie piękna klamra. No, Silverson widzę wrócił pod inną postacią. Oj! O Jezu, pojebałem ataki, dlaczego ja to chciałem skontrować? O Boże, ale się wybiłem. Essa, no, płonę se. Parować można, ale jak bije ognistą łapką, to dostajesz damage. Możesz też go parować mordą, tak jak ja teraz, nie? Też jest opcja. Kurna, no tyle razy mu biegam w tą nogę, no. No, nie, słabe podejście. Nie marnuję Resurrecta nawet. Marne podejście, w sensie, no, biłem mu połowę HP, Resurrect, chyba 4 tykwy, nie, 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 średnio jak na pierwszą fazę.
To nie jest małpiszon, tylko żul. Proszę mi go nie obrażać. Co to był za double jump? No ciekawe, czy kulki mnie dorwą. Nie. To jest szanująca się elita społeczeństwa. Dawaj. Nabij się. Oj, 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 zdążę. Oj, oj, oj. Dobra, dwie tykwy, bez rezurekta. Mogło być lepiej. Kuźwa, już miałem ścinkę, wiecie? Już się bałem, że znowu wydupcyło. Oho. Pies mi się wkurwia. Nie wiem, czy to kamera wyłapuje, ale ja tu mam normalnie śmigło pod ręką, nie? Kuźwa, komputer bije. Ty, ogarnij się, gościu. No nie. Naprawić chcę, ta. Kurna, wiedziałem, że to łeb będzie. Kuźwa, jak ja mam grać w takich warunkach, no. Gościu. O, mogłem się przyciągnąć, nie sądziłem, że jestem na tyle blisko. Ogólnie zrobiłem to zajebiście na początku, a później tak pięknie zjebałem.
Dobra, patrzę hapeki. Dobra. O kurde, trzecia faza, ty wybuchasz czy nie? Nie, chyba nie. Między jaja. O nie? Kurna, co ty robisz? Kurna, jakie AOE! Dobra, już normal. O nie! Ledwo! Zapomniałem, że tutaj są dwa. Kurna, no raz to hitnie, a raz nie. Dwa są? Nie. Tak, na DC. No, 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 no. Kurwa, nie zatnij się. Dobra, jest. <laughs> Nie, nie kule. Nie mam... Chwila. Zmień. Nie no, jesteś niepoważny, gościu. Super no morta, spoko, brak palca mortala first time GG, co? Nie rozumiem, <laughs> Rubi. Kompletnie. Którą mamy? Kurna, jeszcze 45 minut tej męczarni. Dobra, zmienię na tykwy.
Oj, za daleko jestem. No dawaj. Oj! Dlaczego ja odskoczyłem? O Jezu, panik się włączył. Kurde, to pierwsza faza dopiero. Oj! No dobra, zaryzykujmy. Nie wierzę, Jezu. Jeden hit, jeden hit i druga faza. A tu tymczasem nie... Palec proteska, daje na mu Mortal Blade? Co? Mortal Blade? Ej, ja zapomniałem o tym Mortal Blade'zie. Nie używasz protezy gwizdka, nie trzy. Aha. Mam protezę na fiuta, nie? 6Z. Widzisz, że jemu uciąłem, nie? Znaczy ktoś mu uciął. <laughs> Dzięki, Artur, za tłumaczenie. No, ja wiem, woda ognista robi, to już pisałeś ostatnio. Dawaj. Tak? Kuźwa, boję się, że kamera mi zaraz zwariuje, bo jestem tuż przy rogu.
Kurna, no. Dawaj, zdążę, zdążę, zdążę. No, zdominuję go. I to jak? Oj, ledwo. Dobra, i tu jest jedno. Dobra, dobra, nie tak do rogu. Kurna, no, tyle razy tu biegłem i mnie nie hitnął, no. Spenetrować jego grotę Nestle? O, pomyliłem ataki. Myślałem, że kule będą. Nice. O, no właśnie, to jest to, no. Tyle dobrze robię i po prostu złapie mnie na combo, no. Jedno spierdzielę, drugie spierdzielę i po mnie, no. O Jezu.
Ale 6Z chyba pomyliłeś, bo lewą sobie upalił.